Dziękuję Bogu za to. Za poszukujących w rodzinie. dla Stasia. O zdrowie Zabryczkę za to czy pasterza. Zabrycie, o mężczyznę, o miejsce za uzdrowienie. O powód do zdrowia papieża. O pomoc w wychodzeniu z nauka. O, o cud, cud zaliczenia szóstego semestru. O pokój w rodzinach. O zdrowie ojca. O pokój na świecie. O światło ducha świętego dla. O uzdrowienie dla Roberta o zdrowie o dla rodziców, naszyku, dla, brata. dla brata. proszę w nowym roku, karmienie, Módlmy się za naszego do Ojca Świętego wiosę. Franciszka. O błogosławieństwo, o błogosławieństwo boże, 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 boże dla innych, O odwagę do podejmowania. Zdrowie dla waszych dzieci, bo miejscem Proszę o prawdę i wolność dla O się O zdrowie dla lęki. To, aby nasza, No i jak najlepszy rozwój do powtarzaństwa akademickiego Żubeczka. Dziękuję za to, że codziennie jesteś ze mną. Żebyśmy potrafili docenić to, co mamy i to, co nie zdajemy od Boga. A żebyśmy potrafili czerpać z tego szczęścia. Że...